Co jest piękne w tym namiocie, generalnie jeszcze doszły takie gadżety, można powiedzieć, jak każdy wędkarz lubi gadżety.
Tak jest.
Też taki dodatek można dokupić sobie osobno.
Siema, witamy Was w kolejnym filmie na naszym kanale. Dzisiaj jesteśmy ze specjalnym gościem, czyli z Kubą, z przedstawicielem firmy Mivardi, który pokaże nam dzisiaj troszeczkę nowości. Także możesz, Kubuś, powiedzieć, co ciekawego przygotowałeś dzisiaj dla nas.
Cześć wszystkim, witam na kanale, tak jak mówiłeś. Firma Mivardi ma 20 lat i z kuli tego przygotowaliśmy sporo nowości, w tym właśnie biwak, który chcemy tutaj w tych pięknych okolicznościach przyrody w Laskowej Wam zaprezentować.
Czyli co, zaczynamy od pierwszego namiotu, także co tu mamy ciekawego?
Od pierwszego namiotu. Namiot pierwszy to Entrix XL, czyli taka koncepcja projektu na zasiadki dłuższe, najlepiej na dwie osoby, bo to jest duży namiot.
Właśnie widać faktycznie namiot spory.
Duży namiot, nowy materiał, materiał heksagonalnej strukturze, o wodoodporności 8000 mm słupa wody, także w zupełności wystarcza.
Dokładnie. Rozmiar bardzo duży właśnie. To jest też fajne, że nawet można popatrzeć, tutaj zrobić zbliżenie, że mamy jedno łóżko już wsadzone, a ile mamy jeszcze miejsca dodatkowo na drugie. Jakby się uparł, to nawet może...
Tak, Tomuś, jak mówisz, spokojnie pomieści dwa duże łóżka. To jest akurat takie mniejsze łóżko kompaktowe, ale generalnie spokojnie, ja tam sobie wejdę trochę, także spokojnie tutaj jest jedno łóżko, jeszcze zostanie ta przestrzeń pomiędzy tymi dwoma wyrami, więc jak najbardziej tak.
Mhm. Dokładnie.
1,50 m wysokości, 2,5 metra szerokości, 3 metry głębokości, także powierzchni jest kawałek. Co jest piękne w tym namiocie, podłoga na zamek. Na jeden zamek błyskawiczny po całym obwodzie, czyli pozbywamy się tak naprawdę robactwa w środku, nie?
Dokładnie. Najbardziej szczelnie zamknięte. A właśnie wiele osób pyta do nas, u nas na sklepie, jaki namiot polecamy faktycznie z podłogą, żeby była podłoga błyskawiczna. Wiemy, że większość jest też, dużo jest namiotów innych na klipsy, na rzepy, więc tutaj macie już odpowiedź, że Entrix jest zapinany całkowicie na zamek błyskawiczny dookoła, więc mi się wydaje, że super, super rozwiązanie.
Tak. Często to jeździmy z żonami, z dziećmi, no tak naprawdę kobiety bardzo nie lubią tych robaków.
Dokładnie, dokładnie. Także nie macie czego bać, nic tu nie wejdzie do środka teraz.
Czy też nic tu nie wejdzie.
<laughs>
Komar też nie wleci, bo nawet przy otwartych oknach jest też moskitiera.
Moskitera jest, dokładnie.
O, teraz mucha to wleciała akurat z zewnątrz.
A, to... <laughs>
<laughs> Także jest moskitiera, jest fajna wentylacja, są duże okna i z tyłu właśnie jest takie wielkie okno i po bokach w ścianach bocznych i w drzwiach frontowych też jest duże okno.
Mhm.
Ewentualnie w razie deszczu jest też okno PVC, także sobie zakładamy na rzepach i mamy zabezpieczone to tak naprawdę, no nie?
Aha, taki PVC, dokładnie. Fajne rozwiązanie. Jasne.
To jeszcze parę słów z zewnątrz.
Właśnie, pokażemy może dookoła.
Namiot jest, akurat ta wersja, pokazowa wersja uzbrojona w narzutę, taką czaszę, tylko połowę narzuty, bo jest tylko na tej warstwie górnej.
Mhm.
Możliwość jest też do kupienia pełnej, standardowej narzuty.
Jasne.
Robimy sobie wtedy taki przedsionek na tym daszku, nie? Bo
Rozumiem. Aha, czyli narzuta jest na te, nie? Ona idzie tutaj do śledzia i na gumkach jest tutaj dopinana, nie? Na takiej zasadzie.
tak jest nałożona, nie?
Okej.
Jak czapeczka na głowę, <laughs> można powiedzieć, nie?
A to też ciekawie, bo na pewno fajnie, szybko ją też prosto można sobie samemu założyć, nie?
Tak, nie ma z tym problemu.
Okej, co tu jeszcze z takich rzeczy możemy pokazać? Mocowanie chyba, nie wiem jak tutaj jeszcze, ale to może będzie coś tu widać.
To z drugiej strony zapraszam.
Dobra, pokażemy.
Tu jest akurat zamocowany też taki dodatek. Można dokupić sobie osobno rzepy zakładane na rurkę rozporową do przytrzymania właśnie wędek, nie?
Mhm.
Wędzisk sobie, więc można poustawiać spokojnie te wędki.
Okej.
Także też ciekawa opcja. A jeżeli chodzi o samą konstrukcję, w Entrixie zastosowaliśmy rurkę rozporową, tak?
Okej.
Która tak naprawdę klasycznie ułożone dwa żebra
W ten sposób.
rozpinamy w ten sposób i tak naprawdę namiot, widzisz jak on jest, jak jest fajnie napięty, nie?
Rozumiem. No, usztywniona jest też ta konstrukcja, dokładnie. Także tutaj jest napięty, stabilny, także to jest bardzo...
No, a tak jak mówię, tu jest ta typowa czasza nakładana, ale można też zrobić sobie kompletnie <clears throat> pełną narzutę. Wtedy na tym daszku robi nam się ta przestrzeń taka większa, nie?
Rozumiem.
Namiot generalnie jest bardzo lekki, 10 kg i kompaktowy w transporcie, tak? To jest pokrowiec z niego.
To jest też ważna sprawa, no bo wiadomo, że jak idziemy na zasiadkę, to jest tych rzeczy naprawdę bardzo dużo, więc dużo miejsca nie zajmie i dodatkowo jest lekki.
Ważna sprawa, zazwyczaj za dużo, za dużo, za dużo, więc metrowy, kompaktowy w transporcie i dość lekki, tak?
Zazwyczaj za dużo, dokładnie. Dokładnie.
Bo 10 kg to jest lekka konstrukcja. No to tu są jeszcze rzepy na wędki z przodu.
A też są dodatkowo na wędziskach, dokładnie. Żeby też mamy z przodu, nie tylko z boku, też fajnie.
Tu jest to troszkę.
Okej, no to myślę, że Entrixa mamy załatwionego.
Pierwszą nowość mamy obskoczoną.
Pierwszą nowość <laughs> mamy obskoczoną. Lecimy dalej.
Zapraszamy do sheltera.
Tu myślę, że mamy gabarytowo chyba największy ze wszystkich <laughs> dzisiaj. Także myślę, że to dobrze widać, jaki to jest naprawdę duży.
Jest to wielkie, nie?
Tak, no dokładnie.
Jest to wielkie. 1,85 m, 1,90 m nawet, jak zależy jak to tam mierzy. Więc jest ta przestrzeń ogromna. Tutaj zrolujemy sobie drzwi wejściowe.
No środek na pewno ten plus, czyli tak samo podobnie jak przy Entrixie, od razu możemy zauważyć, czyli tak samo mamy podłogę na zamek.
Na dwa zamki błyskawiczne, prawa, lewa strona.
Na dwa zamki, dokładnie.
Duże drzwi z przodu są większe niż te z tyłu, ale można fajnie właśnie sobie zrobić tak zwany przeciąg i wywietrzyć lub też właśnie dostawić do namiotu innego, bo często klienci tak robią.
Mhm. A właśnie, taką dostawkę, faktycznie. Mhm.
Robią sobie właśnie taki przedsionek z sheltera, czyli tutaj robią sobie kuchnię, a tam sobie biwakowo śpią generalnie, no nie?
I mamy... Rozumiem. I tutaj ważna sprawa, co <laughs> można powiedzieć, tu można normalnie stać, nie trzeba, można tańczyć dokładnie i tu jeszcze ja mam 1,76 m, a to jeszcze zapasu dosyć sporo nade mną, także tutaj naprawdę super, super sprawa, moim zdaniem.
No, można tańczyć, nie? To mój.
No, namiot generalnie jako kuchnia był sygnowany lub też właśnie jakiś magazyn taki biwakowo, ale też można w nim spać również, nie?
Więc... Mhm.
Więc spokojnie też te dwa łóżka tutaj pomieści, 2 metry szerokości ponad, więc spokojnie dwa łóżka sobie wchodzą, 80, jeszcze zostanie taka przestrzeń do chodzenia lub też spokojnie 4 duże krzesła, fajny duży stół i można biesiadować na rybach, nie?
Bez problemu. Tak samo wchodzą. I można biesiadować. Też dużo ludzi do nas, jak też dzwoni, pytają, bo to jest też kontynuacja, że tak powiem, tego modelu, który już był, nie? Czy jest to nowszy, więc wiem, że też jest odmieniony.
Tak, zgadza się. No to właśnie może o tym powiemy, tak?
O właśnie.
Konstrukcję zewnętrzną zmieniliśmy konstrukcję rurek, czyli tych żeber. Tutaj były wcześniej wyginane na ciepło rurki i teraz wprowadziliśmy taki kształtownik.
Mhm.
Te rurki są wpinane po prostu, widzicie, za tym zaczepem.
Aha, na takiego klipsa, dokładnie. Mhm.
To możesz powiedzieć, że generalnie widziałeś, jak to się rozkłada, bo często klienci pytają, że a problem, że to duże i w ogóle.
Tak, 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 tak. Nie ma.
Byłem w stanie sam to rozłożyć, więc jest o wiele łatwiej niż w tej wersji tej pierwszej, tak?
Tak jest, dokładnie. Ja obserwowałem, przyglądałem się z boku.
Czyli te MK2 jest to moim zdaniem uproszczone.
Super sprawa, faktycznie.
Są wzmocnione rurki rozporowe, bo są łapane już na dwa razy, tak? Więc tutaj jest regulacja rozporności, no i środkowa też tutaj, tak? A wcześniej było tylko w jednym miejscu, więc one się już na pewno nie złożą, bo trzymają dwa uchwyty.
Mhm. Dwa uchwyty, dokładnie.
W tym modelu tu jeszcze dołożyliśmy tak naprawdę, bo jest dołożony zestaw rurek dodatkowo rozporowych. Można je dokupić osobno na sklepie, więc jeszcze bardziej jest stabilne.
Mhm.
Tak naprawdę namiot nie ma teraz odciągów linek, no też nie wieje, ale spoko.
Dokładnie. Ale już teraz nawet bez odciągu, bez innego, i tak już jest bardzo stabilny, zapewne dzięki na samych i tych rurek, i rurkach, dokładnie.
Jest na samych śledziach i
Fajnie, naprawdę bardzo fajnie. Mi
także z tych zmian tutaj zewnętrznych, konstrukcyjnych, to zmieniliśmy, a generalnie jeszcze doszły takie gadżety, można powiedzieć, jak każdy wędkarz lubi gadżety, więc zrobiliśmy tutaj możliwość dokupienia sobie zestawów takich kieszonek, pomieszczą do 3 kg różnych gadżetów, czy też, no mówię, jak to będzie kuchnia, czy jakieś przyprawy, czy tam oleje, duperele, czy też wędkarskie jakieś akcesoria, nawet mogą być przynęty, jakieś pojemniczki, inne typu rzeczy.
tak jest. <laughs> Taki kieszonek, nie? Dokładnie.
Są dwa takie, tak, dokupujemy po prostu te pojemniczki oba, nie?
Aha, po jednym, po drugiej stronie. Super. Super. Nie, dla mnie ważna sprawa na pewno, że tak powiem, to tak jakby dwa wejścia, nie? Czyli ta wentylacja tego powietrza i tak dalej, siedząc w środku, to jest super sprawa. Można sobie tworzyć z jednej, z drugiej strony, jest przewiewne, dodatkowo okna po bokach, więc fajnie.
No tak, tak. Także wszędzie są, w każdym oknie masz tą moskitierę, tak jak w Entrixie.
Mhm.
I dodatkowo można też
PVC dołożyć sobie, nie?
te okno przednie z PVC w razie deszczu, w razie jakichś zacinek, czy też jakiejś mrzawki, czy czegokolwiek innego, zamontować sobie na rzepach to dodatkowo okno, nie?
Okej. Dobra. Tutaj też mniej więcej jest podawane jakieś subwody, producent tak podają, mniej więcej, czy też można liczyć około 8000 pewnie moim zdaniem.
Waga jest porównywalna, jak Entrixa jest nieco cięższy, ale materiał jest ten sam zupełnie, także 8000 słupa wody.
Mhm. A, słupa wody, wystarczająco, dokładnie.
Możliwość dokupienia też narzuty jeszcze powiększa nam dodatkowo, tu jest narzuta pełna, więc też nam dodatkowo robi tą przestrzeń z daszku, nie?
Narzuty. Mhm. Aha, troszkę nam go zwiększa z daszku, wiem, rozumiem.
Bo tak jak widzisz, tu jest daszek 60 cm, więc spokojnie tu jeszcze można sobie to wydłużyć, nie?
Jasne.
Na tej narzucie. I zyskujemy dodatkową wodoodporność, tak?
Dokładnie.
No.
No to lecimy dalej, bo to nie wszystko. Druga nowość pokazana, mamy trzecią. To byłem bardzo mile zaskoczony, że tak powiem. Tu mamy umbrelę, tak? Sessiona XL-kę. O ile ja tak sobie...
Dawno nie wypuściliśmy żadnej nowego parasola, więc no, na 20 lat firmy fajnie było coś przygotować nowego i coś innowacyjnego tak naprawdę, no bo jak widzisz, jest to parasol, zawsze jest okrągły, a tu jest kwadratowy.
Tak, to jest zupełnie inaczej, także inne rozwiązanie, bardzo fajnie. Także tutaj mamy co? Parasol z dopinanymi, no on jest, boki ma dopinane całkowicie, tak samo całe dookoła na zamek błyskawiczny.
Tak.
Też mogę to zrolować.
Duże, wielkie tak naprawdę drzwi, tak? Bo ponad 1,40 m same drzwi do ziemi, nie?
Tak. Jest naprawdę wielki, bo...
Jest 1,40 m.
I tutaj jeszcze taka sprawa, tak samo myślę, bezproblemowo dwa łóżeczka wchodzą. Możemy sobie nawet później łóżko przenieść, to pokażemy, jak to wygląda. I myślę, że jedno takie rozwiązanie, które jest bardzo fajne, to myślę, że Kuba pokażesz, czyli jak mamy, że tak powiem, rurki rozporowe, które też są dodatkowe w środku, możemy się pozbyć sztycy środkowej, nie?
Tak, tak, tak.
Która troszeczkę...
Ja wskakuję do środka i już tłumaczę.
Dobra.
Parasol sprzedawany jest w zestawie ze ścianami bocznymi i standardowo z tą sztycą wewnętrzną.
Mhm.
Można dokupić zestaw rurek bocznych i wtedy możemy zdemontować tak naprawdę.
Aha, całkowicie możemy się pozbyć
Tutaj sobie to wykręcimy. Zdemontujemy. O! I tak naprawdę mamy, można powiedzieć, parasol w wersji namiotu. O, a, że ktoś za mocno bił, ktoś ma za wiele siły.
wersji namiotu, dokładnie. <laughs> Ale super, super, super sprawa mi się podoba, bo...
Tomuś. Także mamy w tym momencie parasol, namiot.
Dokładnie.
O, i spokojnie, tak jak Tomek mówił, spokojnie też dwa łóżka wchodzą. No tutaj nie ma, wiadomo, tej podłogi, ale jest to takie inne zupełnie rozwiązanie na szybsze nocki.
Tak, ale to jest fajna sprawa. Bo pewnie wiele by się zastanawiało, że może rurka by przeszkadzała, więc tu jest odpowiedź, że można sobie dokupić te boki, które też niedużo, te zestaw ten usztywniający. I tak dobrze Kuba podkreślił, jest sprzedawany osobno, to żeby każdy też wiedział, że nie ma go w zestawie. Będzie dostępny osobno, wtedy pozbywamy się rurki, nie przeszkadza nam nic w środku i robi się nam no, namiot praktycznie.
Tak, parasol ma normalnie śledzie, linki jeszcze dodatkowo, więc można sobie te odciągi jeszcze zrobić w razie wiatru i tak dalej, więc wzmocni go to nam jeszcze znacząco, nie?
Także jasne. No i tak sam sobie jest stabilny, nie? Mówię tak,
I no jest wytrzymały, ale mówię, no jeszcze wiadomo, są teraz coraz większe te nawałnice pogodowe,
no ostatnio właśnie tak, coraz częściej.
coraz częściej, więc warto też to mieć i to właściwie jest w zestawie, także
Super, bardzo fajne. Nie, ja mówię, ja tym jestem zachwycony i myślę, że to będzie rzecz, którą niedługo <laughs> pozyskam na pewno, także to na pewno.
polecamy.
A zresztą już pytało dużo osób też o to, bo ten produkt gdzieś tam też widziało po różnych filmach i tak dalej, czy po stronie waszej. Także wszyściutko niebawem już będzie dostępne u nas, myślę, że w większych ilościach, także
Ja bym podziękował już. Mam nadzieję, że coś, co niecoś wytłumaczyliśmy, wyjaśniliśmy i zachęciliśmy, no bo
Dokładnie. Jak ktoś też miał więcej pytań, wiadomo, można pisać czy pod filmem, czy bezpośrednio się odzywać do nas. My też zawsze się możemy też z Kubą skontaktować, jakbyśmy nie umieli, czegoś sami nie wiedzieli, ale myślę, że fajnie pokazane, jak to wygląda konstrukcyjnie i wizualnie przede wszystkim, więc to są takie trzy konkretne nowości, które można powiedzieć są na ten rok, tak?
tak.
Na ten rok, dokładnie.
Biwakowo do zakupienia już w sprzedaży.